Dzień dobry. Krzysztof Zamczyk, KWS. Jesteśmy na plantacji rzepaku ozimego w okolicach Człuchowa w województwie pomorskim. Rośnie tutaj 9 odmian rzepaku ozimego hodowli KWS, w tym takie odmiany jak Adelmo, Umberto, Sanchos i jedna odmiana populacyjna Derrick. Rośliny przezimowały w bardzo dobrej kondycji. Rozeta posiada od 12 do 14 liści. Szyjka korzeniowa ma średnicę od centymetra do prawie 2 cm. Na liściach nie zauważam objawów suchej zgnilizny kapustnych w postaci regularnych kremowych plam z piknidiami. Również po przecięciu korzenia nie ma objawów niedoborów boru w postaci ciemnych przebarwień. Oprócz dobrze rozwiniętych roślin, mających dobrze rozwinięty system korzeniowy, można również znaleźć rośliny mniejsze o charakterystycznym fioletowym zabarwieniu. Są to rośliny, które jesienią zostały uszkodzone przez śmietkę kapuścianą. System korzeniowy tych roślin jest upośledzony, co może powodować straty w plonie. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejną relację.